Zwift to popularna platforma pozwalająca trenować na rowerze w domu, w wirtualnym świecie za pomocą trenażera. Z kolei jazda na zewnątrz to klasyczna forma kolarstwa na świeżym powietrzu. W tym odcinku porównamy obie formy treningu pod kątem między innymi efektywności, bezpieczeństwa, kosztów i wpływu pogody, aby pomóc Ci zdecydować, która opcja lepiej spełni Twoje potrzeby. Dzisiaj pojedziemy razem z grupą Miguela, który powinien trzymać średnie tempo na poziomie jeden przecinek osiem wata na kilogram, także zrobię taki trening tlenowy w strefie Z dwa. Przy okazji możesz zobaczyć, jak wygląda taka jazda grupowa i zwróć też uwagę, że od razu prędkość jazdy w takiej grupie jest wyższa niż jakbym jechał sam. Jedziemy w Watopii na mapie Flat Route. Sprzęt i próg wejścia. Rozpoczynając treningi ze Zwiftem lub ogólnie na trenażerze, trzeba liczyć się z wyższym progiem wejścia niż przy jeździe na zewnątrz. Przede wszystkim niezbędny jest trenażer rowerowy, najlepiej interaktywny, a do tego urządzenie, komputer lub tablet z ekranem oraz sama subskrypcja aplikacji Zwift. To oznacza dodatkowe koszty i przygotowania. Zakup trenażera i ekranu jest dodatkowym wydatkiem, na który wiele osób nie musi się decydować przy zwykłej jeździe na zewnątrz. Poza tym trzeba wygospodarować w domu miejsce na rozstawienie sprzętu, co bywa wyzwaniem w mniejszych mieszkaniach. Dla porównania, aby zacząć jeździć na zewnątrz, wystarczy właściwie dowolny rower. Niekoniecznie od razu szosowy, na początek również sprawdzi się nawet zwykły rower trekkingowy czy górski. W teren nie potrzebujemy też specjalistycznego sprzętu treningowego, tak naprawdę wystarczy rower i kask. Pogoda i pora dnia. Warunki atmosferyczne odgrywają ogromną rolę przy treningach na świeżym powietrzu. Deszcz, śnieg, mróz czy oblodzenie dróg mogą skutecznie zniechęcić lub uniemożliwić jazdę na zewnątrz. W przypadku trenażera te problemy znikają. Możemy jeździć niezależnie od pogody, bo trenujemy pod dachem. Wirtualne trasy w Zwift nigdy nie są oblodzone ani ośnieżone, więc nawet w środku zimy czy podczas ulewy można realizować trening, nie martwiąc się warunkami na zewnątrz. Podobnie pora dnia przestaje mieć znaczenie. Na trenażerze można ćwiczyć nawet późno w nocy lub przed świtem, bez ryzyka związanego z ograniczoną widocznością czy brakiem oświetlenia na drodze. W praktyce otwiera to możliwość treningu o dowolnej godzinie, także możesz zrobić trening nawet w deszczowy dzień, jak również w zimowy, ciemny wieczór, kiedy normalnie jazda na dworze byłaby trudna albo niebezpieczna.
Przyjemność jazdy i wrażenia z treningu. Dla wielu kolarzy nic nie zastąpi prawdziwej jazdy na zewnątrz. Trening pod gołym niebem oferuje doznania, których brak w czterech ścianach. Piękne widoki, świeże powietrze, zapach lasu czy pola, poczucie przestrzeni i prędkości. Satysfakcja z pokonania podjazdu w terenie to nie tylko liczby watów, to także wrażenia, których żaden wirtualny świat w pełni nie odda. Oczywiście jazda w domu również może być ciekawa. Aplikacje takie jak Zwift oferują różnorodne wirtualne trasy, na przykład fikcyjną krainę Watopia, czy odwzorowane miasta jak Londyn, Nowy Jork. Do tego elementy gry, czyli odznaki, levele, rywalizacja oraz możliwość jazdy z innymi użytkownikami online, co dodaje aspekt społecznościowy. Mimo tych starań wiele osób przyznaje, że trening w czterech ścianach bywa monotonny i brakuje im prawdziwej frajdy płynącej z eksplorowania nowych dróg czy obcowania z naturą. Innymi słowy, realna jazda na zewnątrz jest dla większości przyjemniejsza, zwłaszcza przy dobrej pogodzie, gdzie ładny krajobraz, słońce i poczucie wolności sprawiają, że trening staje się przygodą, a nie tylko ćwiczeniem. Bezpieczeństwo i ryzyko. Jedną z największych różnic jest aspekt bezpieczeństwa. Na drodze jesteśmy narażeni na zagrożenia związane z ruchem ulicznym. Samochody i inni uczestnicy ruchu stwarzają ryzyko kolizji. Niestety wypadki z udziałem kolarzy nie są rzadkością, a świadomość bycia mijanym przez pędzące auta bywa stresująca. Trenując w domu możemy tego stresu uniknąć. Brak ruchu drogowego, pieszych czy błąkających się zwierząt oznacza, że jazda jest znacznie bezpieczniejsza od realnej szosy. Nie musimy stale mieć się na baczności przed kierowcami, więc możemy bardziej się zrelaksować, możemy sobie nawet posłuchać muzyki, podcastu, czy nawet oglądać ulubiony serial w trakcie kręcenia bez obaw o otoczenie. Co więcej, odpadają nam inne ryzyka terenowe, nie wpadniemy w dziurę na asfalcie, nie złapiemy gumy, ani nie urwiemy przerzutki podczas jazdy. Najgorsze, co może nas spotkać, to co najwyżej rozładowany sprzęt lub utrata połączenia internetowego. Z kolei na zewnątrz przebicie opony czy poważna usterka roweru daleko od domu potrafi zepsuć trening. Wtedy trzeba samodzielnie usunąć usterkę albo w najgorszym razie wracać pieszo lub organizować transport. Należy jednak pamiętać, że całkowite wyeliminowanie ryzyka może mieć swoją cenę. Jazda wyłącznie w bezpiecznym, kontrolowanym środowisku nie uczy nas umiejętności ruchu drogowego ani techniki jazdy w terenie. Pokonywanie zakrętów, balans ciałem, reagowanie na warunki oraz ogólna pewność w ruchu ulicznym to rzeczy, które szlifujemy tylko jeżdżąc realnie.
Wygoda, logistyka i czas. Trening w domu słynie z tego, że jest niesamowicie wygodny i oszczędza czas w porównaniu z jazdą na dworze. Nie trzeba wychodzić z domu, dojeżdżać w żadne miejsce, ani planować trasy z wyprzedzeniem. Wystarczy wskoczyć na rower na trenażerze i możemy zaczynać praktycznie od razu. Odpada nam cała logistyka przed treningiem, która na zewnątrz bywa czasochłonna, czyli przygotowanie roweru, ubranie się odpowiednio do pogody, spakowanie jakichś narzędzi, jedzenia, picia, ustalenie trasy i ewentualnych alternatyw. Dzięki temu oszczędzamy sporo czasu. Niektórzy twierdzą, że jedna godzina jazdy na trenażerze może dać tyle, co jeden i pół godziny jazdy w terenie. Właśnie dlatego, że nie tracimy minut na dojazdy, postoje na światłach czy zjazdy z górki. Na trenażerze pedałujemy niemal przez sto procent czasu treningu, podczas gdy na szosie zawsze trafiają się chwile bez kręcenia. Wygoda czasowa to ogromny atut. Możemy dopasować trening do napiętego grafiku. Ćwiczenia wcześnie rano przed pracą, szybka sesja w trakcie przerwy obiadowej, a nawet kręcenie późnym wieczorem po godzinie dwudziestej drugiej. To wszystko jest możliwe i łatwe, gdy mamy rower rozstawiony w domu. Nie martwimy się przy tym ciszą nocną ani bezpieczeństwem. Intensywny trening o północy na szosie raczej nie wchodzi w grę, ale w domu już tak. Dodatkowo kończąc trening jesteśmy od razu u siebie, można w sekundę zejść z roweru i znaleźć się pod prysznicem. Jeśli z jakiegoś powodu musimy nagle przerwać jazdę, przez na przykład, nie wiem, gorsze samopoczucie, telefon od rodziny, nagły obowiązek, to po prostu zatrzymujemy się i to wszystko. Nie ma konieczności pokonania jeszcze kilkudziesięciu kilometrów, by wrócić do domu, jak to bywa w terenie. Także trenowanie pod dachem daje, można powiedzieć, taki spokój ducha, bo w razie jakichkolwiek problemów od razu jesteśmy na miejscu. Ta elastyczność sprawia, że jazda na trenażerze jest bardzo przyjemna dla osób zapracowanych. Warunki fizyczne, klimatyzacja i komfort. Trening w domu oznacza brak naturalnego pędu powietrza, który chłoni nas podczas jazdy w terenie. W rezultacie w pomieszczeniu dużo szybciej odczuwamy wysoką temperaturę i pocimy się intensywniej, bo nie ma wiatru ani pędu powietrza odbierającego ciepło z naszej skóry. Nawet jeśli jedziemy z taką samą mocą, odczuwalny wysiłek bywa większy, bo organizm przegrzewa się i musi włożyć dodatkową pracę w termoregulację. Dlatego podczas kręcenia na trenażerze niezbędne są wentylatory lub przynajmniej otwarte okno, aby stworzyć sztuczny nawiew. W przeciwnym razie pot będzie lał się strumieniami, grozi nam szybsze odwodnienie, a tętno rośnie wyżej dla danej intensywności wysiłku.
Większość osób korzysta z ręczników, mat ochronnych i mocnych wiatraków, by utrzymać komfort podczas treningu pod dachem. Trzeba też zawczasu przygotować pomieszczenie, ustawienie wentylatora, zabezpieczenie podłogi przed potem i ustawienie ekranu czy też trenażera zajmuje chwilę, więc warto to zrobić przed treningiem. Na dworze problem przegrzewania zazwyczaj jest mniejszy, bo naturalna cyrkulacja powietrza chłodzi nasze ciało. Poza tym na zewnątrz łatwiej o krótkie przerwy od ciągłego wysiłku, chwila odpoczynku podczas jazdu czy swobodnego toczenia się pozwala złapać oddech. W jeździe na trenażerze takich momentów praktycznie nie ma, cały czas generujemy moc, co czyni trening bardziej jednostajnie obciążającym. To z jednej strony plus, czyli bardziej efektywna sesja, ale z drugiej może powodować większe zmęczenie psychiczne i fizyczne przy długich jazdach stacjonarnych. Wiele osób przyznaje, że po około jeden i pół godziny, może dwóch godzinach kręcenia na trenażerze mają dość, podczas gdy na świeżym powietrzu łatwiej wytrzymać kilka godzin. Otoczenie się zmienia, są bodźce zewnętrzne, które odwracają uwagę od zmęczenia. Efektywność i jakość treningu. Jeżeli zależy nam na efektywnym treningu ukierunkowanym na konkretne cele, na przykład poprawa F T P, trenażer ma przewagę w możliwości precyzyjnej kontroli obciążenia. W warunkach domowych możemy zaplanować dokładny program, na przykład pięć minut rozgrzewki, potem dziesięć minut jazdy przy, nie wiem, dwustu watach, następnie pięć razy jedna minuta sprintów z dwuminutowymi przerwami i wykonywać go co do sekundy i wata bez przeszkód zewnętrznych. Na szosie to bardzo trudne do zrealizowania, ruch uliczny, skrzyżowania, zmiany ukształtowania terenu czy nierówna nawierzchnia sprawiają, że utrzymanie stałej mocy albo kadencji bywa niewykonalne. W dobrze kontrolowanych warunkach na trenażerze możemy w stu procentach skupić się na zadaniu, na przykład utrzymując wyznaczoną strefę mocy przez zadany czas, co przekłada się na bardzo efektywne wykorzystanie czasu treningu. Taki skoncentrowany wysiłek daje często większy zwrot w postaci poprawy formy w krótszym czasie, bo każda minuta jest przepracowana jakościowo. Nowoczesne aplikacje typu Zwift, Rouvy czy MyWhoosh dostarczają mnóstwo danych treningowych, na przykład moc, kadencja, tętno, F T P i tak dalej oraz gotowych planów, co pozwala lepiej analizować postępy i spersonalizować trening pod swoje cele. Na zewnątrz też oczywiście możemy używać pomiarów, ale warunki zawsze wprowadzają pewną zmienność, czyli wiatr, górki, ruch, przez co na przykład powtórzenie identycznego bodźca dzień po dniu jest trudniejsze.
Podsumowując, wybór między trenażerem a jazdą na zewnątrz zależy od indywidualnych preferencji, celów i okoliczności. Nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi, co jest lepsze. Trening na trenażerze, na przykład na aplikacji Zwift, oferuje wygodę, bezpieczeństwo i niezależność od pogody czy pory dnia, a także pozwala na bardzo precyzyjne zaplanowanie każdego ćwiczenia. Jest idealny, gdy zależy nam na efektywności czasowej i konsekwencji treningu nawet przy brzydkiej pogodzie. Jazda na świeżym powietrzu z kolei dostarcza niepowtarzalnej frajdy, bodźców i uczy umiejętności praktycznych. Dla wielu kolarzy to właśnie te doznania sprawiają, że kochają rower. Najlepsi wybierają zwykle oba rozwiązania, łączą zalety trenażera i szosy w swoim planie treningowym. W okresie wiosenno-letnim chętnie jeżdżą na dworze, ciesząc się słońcem i grupowymi wyjazdami, a zimą i przy złej aurze przesiadają się na Zwifta, by podtrzymać formę w komfortowych warunkach. Taka równowaga pozwala czerpać korzyści z obu światów, przyjemność i przygodę z jazdy na zewnątrz oraz dyscyplinę i wygodę treningu na trenażerze w domu. Ważne, aby znaleźć własny balans i czerpać radość z kręcenia bez względu na okoliczności. Jeśli chodzi o moje doświadczenia, to zimą zawsze wybieram trenażer, natomiast latem jeżdżę zarówno na zewnątrz, gdy jest słoneczna pogoda, a także na Zwift, gdy warunki na zewnątrz są trochę gorsze. Mimo że uwielbiam jazdę na zewnątrz w słoneczne dni, to biorąc pod uwagę wszystkie wady i zalety, które Ci przedstawiłem, i jeżeli miałbym wybrać tylko jedno rozwiązanie, to wybrałbym trenażer i jazdę na Zwift. Wiele osób boi się zacząć trenować na Zwift, natomiast jeżeli już ktoś się zdecyduje na ten krok, to zawsze jest zadowolony i tylko żałuje, że zaczął tak późno. Ja też już powoli kończę dzisiejszy trening. Udało mi się w grupie przejechać trzydzieści dwa kilometry i spaliłem czterysta pięćdziesiąt kalorii, trzymając średnie tempo sto trzydzieści jeden watów, a średnie tętno sto trzydzieści sześć. Także jak tutaj widzisz na wykresie, głównie jechałem w strefie drugiej, ale też trochę w trzeciej. Daj znać w komentarzu, jak to wygląda u Ciebie, czy wolisz jazdę na zewnątrz, czy na aplikacji Zwift, a może łączysz oba rozwiązania.